CQ SOTA, CQ, CQ SOTA, this is Sugar Oscar 9 Papa. Sugar Oscar 9 Papa SOC Portable, CQ SOTA. Cześć, tu Stefan Olga 9 Paweł Mariusz. Dzisiaj mamy 20 sierpnia 2023, godzina 8:45. Ja wybieram się na szczyt Jaworz z oznaczenia SOTY SP BZ047. Co jeszcze? To to, że pozostawiłem samochód na niebieskim szlaku w lesie, tam gdzie jeszcze był asfalt, a ja teraz podążam taką drogą utwardzoną, niby to leśną. Nigdzie tutaj zakazu nie było, więc jakby można by ktoś miał jakiś lepszy samochód o wyższym zawieszeniu, to dałby radę. Ja już nie chciałem ryzykować, więc od zostawienia samochodu aplikacja Szlaki wyznaczyła mi 1,5 kilometra drogi i około 50 minut marszu. Więc idę, zobaczymy, co to dzisiaj będzie na szczycie. Pierwszy raz oczywiście. Jak może mogę powiedzieć, wszystkie szczyty, które zdobyłem, to oprócz jednego, oprócz Wielkiej Raczy, mogę tak powiedzieć, i o dwóch, trzech może, i Rycerzowej, ale raz tylko aktywowałem radiowo. Co jeszcze? Pogoda dzisiaj bardzo ładna. Tam po lewej mojej stronie bardzo ładne widoczki na góry. Chociaż jest troszeczkę mglisto, ale to prawdopodobnie to jest spowodowane tym, że wczoraj padał deszcz tutaj w okolicach i wszystko paruje teraz z lasu. No nic, ja idę dalej. Trochę drogi przede mną. To tymczasem. Tak przede mną tutaj taka kapliczka. Ławeczki. Prawdopodobnie jakieś msze tutaj są odprawiane. A przede mną wieża widokowa, taka drewniana. A ja idę, wyszedłem z lasu. Powiedzmy, że to taki las, bo tam jeszcze domy były po prawej, po lewej. I tak idę między polami. <clears throat> Bardzo ładne tutaj dźwięki świerszcze wydają.
Czuć skoszone siano. No i cóż, przede mną zaczyna się już jakaś tam wspinaczka, czy tam wędrówka po bardziej ostrym tutaj nachyleniu. No i tak ładnie tutaj wygląda, pięknie. Widoki może trochę mglisto, ale elegancio. 28-29 minut od pozostawienia samochodu zajęło mi, żeby zdobyć szczyt Jaworz. Dziękuję. Ostro było od wieży widokowej, praktycznie cały czas pod górkę, cały czas kamieniście. No i tak, tu jest ładna ławeczka, tablica informacyjna o ścieżce przyrodniczej Limanowa Jaworz. I tam jest taka ławka z zadeszeniem. A się rozbije. Przejdę się jeszcze tutaj dalej. Tu coś jest ogrodzone, prawdopodobnie jakaś tutaj woda, ewentualnie elektryka. No, szlak dalej idzie na dół, więc ja zabieram się za rozwieszenie anten. Dzisiaj mam dwie anteny. Będę testować dipola półfalowego, wielopasmowego, zrobionych na konektorki, na dane pasmo 10, 15, 20 i 40 metrów. Zobaczę, jakie będą warunki odnośnie tych pasm, to tak będę testować. No to tymczasem ja zabieram się za zabawę w krótkofalarstwo.
Sugar Mike 4, Charlie Juliet Mike. Roger, Roger, 2 5 9 7 3, bye bye.
Thank you, bye bye. Charlie Juliet Mike again.
Sierra Mike 4, Charlie Juliet Mike, 5 and 5.
Yes, Sugar Mike 4, Charlie Juliet Mike 59.
QSL 5 and 9, the order not tuning there. 73 and thanks.
Thanks, 73. Sugar Oscar 9 Papa Stock Portable CQ SOTA.
Lima Whiskey.
Lima Whiskey again.
2 Whiskey 0, Foxtrot Lima Whiskey.
Foxtrot Lima Whiskey again.
Please your call, please your call. Foxtrot Lima Whiskey, please your call.
Number 2 Whiskey 0. Number 2 Whiskey 0. Fox Lima Whiskey.
Yes, 2 Whiskey 0, Fox Lima Whiskey. Good morning, 59.
Roger, roger the 59. Good morning to you, sir. 5 and 7, 57 for you, over.
Yes, 57, thank you, 733. Sugar Oscar 9, Papa Stock Portable, CQ SOTA.
Echo Alpha 7 Golf.
Echo Alpha 7, Golf Victor, good morning, 59.
Good morning. Thank you, 59. Total. With 5 by 6, 5 by 6, 73 the
Thank you, 5 by 3, thank you, 733. Sugar Oscar 9, Papa Stock Portable, CQ SOTA. Ja już jestem po aktywacji. Aktywowałem 40 metrów, 20 metrów i 2 metry. Radio spakowałem do swojej skrzyneczki, którą sam wydrukowałem dzięki projektowi Jarka SP9 Halina Grażyna Natalia. Też skrzynka z akumulatorem 4S. No ale wracając do łączności, to udało mi się zrobić 16 łączności na 40 metrach, 10 łączności na 2 metrach i 8 łączności na 20 metrach. Dzisiaj testowałem antenę, tak wcześniej powiedziałem, antenę typu dipol, którą rozwiesiłem tutaj na drzewie, tu na gałęzi u góry. No i jak po jednej, tak i po drugiej stronie odciągnąłem ją tutaj. O, teraz ją tam dokładnie widać. Odciągnąłem ją, jakby to powiedzieć, no, linkami na boki oczywiście, no to jak to dipol. W trzech punktach musi być zawieszony, ewentualnie w dwóch, ale ja mam zawieszony w trzech. Tutaj odwiązuję linkę, którą zaczepiłem jako centralny punkt zaczepienia razem z balunem powietrznym. Tak to wygląda w moim wydaniu. No, jest takie wydrukowane na drukarce z gniazdem, balun nawinięty tam parę zwoi i coś takiego stworzyłem.
Na zasadzie konektorków. Tam, gdzie potrzebuję, to jest na dane pasmo rozpinam. No tutaj od baluna tutaj do tego miejsca to jest 10 metrów, później 15, 20, 40 i tak dalej. No tak, bardzo ładnie dzisiaj słyszałem. Jednej stacji praktycznie nie słyszałem na pograniczu szumów, ale to jakoś dziwnie to dzisiaj wyglądało. Z jedną stacją. A tak to wszystkie, można powiedzieć, od 5,5 do 5,7 do 5,9, nawet czasami powyżej. Nic, ja się pakuję. No i schodzę na dół. I będę myślał o następnym szczycie. To tymczasem. Jest godzina 10:15. Ja już schodzę ze szczytu Jaworz z oznaczenia SOTY SP/BZ-049. Przepraszam. Wcześniej się pomyliłem i podałem, zaspotowałem szczyt 0,47. Spróbuję rozesłać jakieś wiadomości na Facebooku, czy ewentualnie na jakichś mediach społecznościowych kolegom o tym, że dla czterem kolegom, gdzie się pomyliłem ze numeracją szczytu. No nic, tak się czasami zdarza. Gdzieś mi tam w głowie ta siódemka na końcu weszła, a dzięki Leszkowi, któremu bardzo dziękuję, poprawiłem się, bo bym całą tutaj, mogę powiedzieć, moją aktywację, bo poszłaby po prostu na marne. No ale cóż, jakoś to odkręcę. 4 stacje to niedużo, dwóch na pewno mam bardzo dobry kontakt, a do reszty coś się tam znajdzie, jakiegoś maila, to spróbuję odkręcić to. Pogoda bardzo ładna, jak na obecną chwilę. Zegarek pokazuje mi 23 stopnie. Co jeszcze? Świeci słońce. Droga dość wymagająca od strony tam, gdzie jest wieża widokowa. Od tamtąd się po prostu zaczyna ostre podejście. Później troszeczkę mniej. Tutaj jedynie też jeszcze już jest takie łagodniejsze, ale że tam jest takie bardziej wymagające. Nic. Ja schodzę na dół i będę próbować jeszcze dzisiaj aktywować jeden, może jeszcze dwa szczyty. To tymczasem dziękuję wszystkim łowcom, bo tylko dzisiaj łowcy tutaj na Jaworze byli zalogowani w moim logu. Dziękuję oglądającym, lajkującym, komentującym. No i cóż, do następnych spotkań. Tu Stefan Olga 9 Paweł Mariusz. Cześć, 73. Hej.